Witam Was bardzo serdecznie w szesnastym odcinku moich przygód z grą Metin dwa na serwerze Tortuga. Z tej strony Lexo i zaczynamy V dwa. Za trochę ponad godzinkę, godzinkę dwie dokładnie, zacznie się event dropu szkat blasku z mobów. Będzie on przez dwie godziny, ale ja już sobie tutaj zająłem spota i zaczynam expić buffa. Jak widzicie, mam pedeci, mam pedeki, mam torciki, zaraz kupię jeszcze z Isa na Lexo, mam te dwie książki lidera, a więc sądzę, że ten siedem pięć buff C dzisiaj albo jutro powinienem dobić. No to tak, event dropu szkat kończy się za osiem minut, udało mi się tutaj ich zdobyć czterdzieści cztery, mam jeszcze trzy na bufie, wynik oceniam na bardzo słaby, ponieważ dropiąc na trzydziestym piątym levelu je w lochu małp wynosiłem po ponad sto, no sto pięćdziesiąt jakoś w trzy godziny, co prawda dzisiaj były tylko dwie włączone, ale mimo wszystko bardzo źle oceniam mój drop. Innym na pewno udało się lepiej, tam z dwieście wynieść na przykład V trzy. No i co jeszcze? A, na razie tych szkat nie otwieram. Jak będę potrzebował właśnie jakiś bodzi do dania piątego bonu, to wtedy je dopiero pootwieram. No dobra, więc właśnie będziemy dobijać level siedemdziesiąty piąty na bufie. Powiem wam, że naprawdę strasznie przyjemnie mi się expiło buffa. Przez to, że tak na kilka dni to robiłem. Że co no, buffa mam skończonego. Wyekspię tutaj V dwa jeszcze mu kilka procent, ażeby mieć właśnie na czytanie książek umiejętności i mam nadzieję, że za szybko do tego lochu już nie wrócę. Przy okazji otwórzmy sobie różę. Eliksir księżyca mały. Autopota. Poty, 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 poty. Powiem wam, że tu będą poty. Poty, no proszę, no. Ajajajajaj. Ale eliksiry lecą. O, fasolka, no nareszcie coś sensownego. Ej, poleci mi kiedyś bodzio z tych róż i czekolad. <coughs> Przepraszam, z tych róż i czekoladek? Oczywiście, że nie. Ale naprawdę ładny drop. Autopoty, fasolka. Może być. Okej, tutaj niedawno gracz Alcatel, którego bardzo serdecznie, Alcatel X dokładnie, którego bardzo serdecznie pozdrawiam. No pokazał mi, gdzie jest ten cały boss i nabiłem sobie na nim dwa tysiące punktów. Wymienię te punkty właśnie na, z tego co słyszałem, najbardziej się opłaca brązowe skrzynki brać. A więc wezmę cztery brązowe i od razu je otworzymy. Najlepsze co z nich może być, to o ile się nie mylę, jest właśnie, em, ta moneta jubileszo-, jubileszowa, a więc jubil-, jubileuszowa, a więc no syf, ale tych monet trochę będę miał, mam nadzieję, do końca eventu. Jeszcze możemy tutaj ile wziąć?
Ile mam punktów? Bo nie zwróciłem uwagi. To jest ostatnia. No dobra, więc cztery skrzyneczki powinny być. Otworzymy wpierw czekoladki. A niech Alcatel też będzie tutaj. K U. Deszczało, ok. Poty. Może być. Poty. Może być. Poty. I jedziemy z tym. Wino. Poty. Duże fiolki. Poty. Okej, to wszystko. Jeszcze skrzyneczka. Otwieramy. Exp. Sprawdźmy konarka. Hmm, typowo. No dobra, od razu Kamola możemy przeczytać, a więc jedziemy. Wir miecza, dalej. Jak zawsze mówię to na głos. I... No nie no, ja muszę skargę złożyć. Gwarantował mi, że wejdzie. Dobra, czytniami to dziewięć sam-, zjemy fasolkę i to dziewięć samo spadnie. Katujemy książeczki. Szarża, nie udało się i berserk. No. Co za syf. Teraz berka można już na pewno czytać. I nie wszedł. Dawno ulepszania nie było, a więc jedziemy szpona na osiem. Zobaczymy, czy się uda i... No nie no, po co? No to jedziemy z książkami. Zacznijmy od szarży. Nie udało się. Berka nie udało się. To jeszcze Kamola czytnijmy. Trzy i pół tysiąca rangi ma mi wziąć, jak wejdzie, ale oczywiście nie wejdzie, a więc się tym nie przejmuję. Bierzemy, oddajemy Konara, kontynuujemy. No i jakby tu inaczej, no to jest ten biolog, to jest ta kochana, kochana. Ech. No i kolejna dawka wiedzy, zaczynamy szarża, oczywiście, bo po co i berek, bo po co. Oddajemy biologa, konary, kontynu... No proszę, w końcu. Kamola nie czytam, bo po prostu nie zdążyłem zbić rangi, nie grałem zbytnio, ale zaraz
Coś
ogarnę. Event już się skończył urodzinowy, a ja stwierdziłem, że po prostu nagram wam jakieś bicie metinów czy coś, bo nigdy tego nie robiłem. Możecie dać znać, czy wam się coś takiego podoba. A przy okazji chciałem podziękować, że już jest ponad trzysta subów. Fajnie, że wam się podoba to, co tworzę. Chorągiewki jeszcze dropią, ale sam widzicie, otrzymałeś chorągiewkę, nie ma. Od razu po prostu znikają, już nie istnieją. Ubijemy tego metina, poszukam kolejnych i tyle. Jaki drop? O.
Typowo. Kocham ten zaklęty las. Tam jest Metin, a ja nie mam pojęcia, jak mam się do niego dostać. Zaklęty las powiedziałem? Czerwony las. Mm. Ech. Jakby ktoś pytał, nie udało mi się trafić do tamtego Metina, ale do niego trafię. Mam nadzieję. No w każdym razie znalazłem inny Yupi i zobaczymy znowu piękną, piękne K D. Czy może coś ciekawszego? Jest to tutaj coś? Nie, nic tu nie ma. Jakimś cudem udało mi się w końcu trafić do tego Metina, sam nie wiem jak, ale jakoś mi się udało. I czy warto było? Os. Na bufie jakieś. Zaraz wam powiem. Dopalacz zasadzka. Błądzę po tym lesie jak Jaś od domu Baba Jagi z powrotem do domu, ale jakimś cudem udaje mi się te osiemdziesiątki piątki znajdować. Ale sami widzicie, jaki to jest drop. Czy kiedyś mi poleci rękawica, żeby był lepszy? Nie wiem. Czy kiedyś znajdę Metina dziewięćdziesiątkę? Nie wiem. Ale w zasadzie książki chyba mogę czytać. A więc Berserk udało się. Szarża udało się. No i to mi się podoba. Znalazłem Metina dziewięćdziesiątkę. Widzicie, jaki śliczny? Ale jak ja mam się tam kurwa dostać? To chyba nie ta dziewięćdziesiątka, którą skądś widziałem, ale kogo to gówno interesuje. Ważne, że znalazłem. No i kończymy bić dziewięćdziesiątkę. Zobaczymy, może ona będzie bardziej szczęśliwa. Tutaj ostatni spot albo przedostatni. No najlepiej się wyjeb na filmie. Kurwa mać. Przepraszam za przekleństwo. Naprawdę. Zginąłem. No dobra, już nie będę robił cięcia, bo to i tak jest chwila raczej. Chyba że znowu się wyrąbię. No nawet mój buff zginął, jak miło. No. I co ja mam wam tutaj powiedzieć? Szkoda, że tak słabo ten cały event wykorzystałem, ale nudny był. Po prostu szukanie tych bossów to dla mnie za dużo. Zbyt skomplikowane to dla mnie. Bo znajdziesz takiego bossa, sam go nie ubijesz, to znaczy, no jeżeli jesteś koksem, to sam ubijesz, ale ja jestem biednym gówienkiem na siedemdziesiątym ósmym levelu, który nie ma dobrego E Q, a więc no szkoda, że tego eventu nie wykorzystałem. Metin już tutaj upada. No upadaj wreszcie. No, o, tutaj już jest jakiś drop. Książeczka, kału nie podnoszę, pigułka krwi, to sobie od razu ją zjemy. I tyle.
No i kolejny metin upada. Czy będzie z niego rękawiczka? Szpon gryfu, K U, O S, odłamek. Nie, niestety nie ma. Jeszcze na szpon gryfa sprawdzę. I w ogóle sprawdzę, jak ja K U wydropiłem. Wola życia, no to to jest out. I teraz to nowe. Dusza wilka, to też jest out. No i ostatni metinek na dziś, może będzie szczęśliwy. Powiem wam, że no chciałem zarabiać na tych metinach, ale bardziej jeżdżenie po tym lesie mnie denerwuje, irytuje, wkurza niż jakikolwiek miałbym czerpać z tego zysk. Pedek. No chciałem rękawiczkę, ale pedek też może być. Dobra, to widzimy się przy biologu. W zasadzie to właśnie się zorientowałem, że przecież już tych monet jubileuszowych zdobywać nie mogę. Mamy ich dwadzieścia i tutaj jest jakaś skrzynia jubileuszowa za dwadzieścia akurat tych monet, no to ją po prostu kupiliśmy. Z tego co się orientuję, to drop jest podobny z niej do piłek, ale zobaczymy. Otwieram i zwój powrotu. Oddajemy konarka, konary, kontynuuj. Oczywiście nie przyjął, bo jakby inaczej ten kutas mógł to zrobić? Nie wiem. No ale w każdym razie się z wami już żegnam. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Najlepiej napiszcie jeszcze komentarz. A jeżeli już jesteśmy przy komentarzach, to dajcie mi znać, czym lepiej dropić te całe odłamki, mentalem czy W P-kiem, bo to jest chyba jedyny zarobek jednak i będę musiał się za to wziąć, bo na tych metinach hajsu nie zarobię. Cześć.